Top 10 rzeczy, o których należy pamiętać przy zakupie projektu pod dom. Planując budowę własnego domu, chcemy, aby spełniał on nasze wyobrażenia i oczekiwania, a także potrzeby jego mieszkańców. Przeglądamy wówczas zwykle szereg projektów i szukamy najlepszego rozwiązania dla siebie i naszych najbliższych. Jednak poza walorami wizualnymi i praktycznymi powinniśmy również zwrócić uwagę na inne aspekty. Podpowiadamy, na co zwrócić uwagę przy wyborze projektu domu. Warunki zabudowy. Jeszcze przed zakupieniem projektu budowlanego powinniśmy się upewnić, czy działka, na której chcemy postawić dom, posiada tak zwaną WZ, czyli decyzję o warunkach zabudowy. Pozyskuje się ją w urzędzie gminy i określa ona zasady, na jakich powinna wyglądać architektura na danej działce. Plan domu powinien być zgodny z ustaleniami decyzji o warunkach zabudowy. Wysokość domu i kształt dachu, poddasze. Warunki zabudowy mogą określać na przykład, jaka powinna być geometria dachu. Czasami jednak nie jest to określone, wówczas może być on dowolny, lecz powinien być on dopasowany do sąsiedztwa. Podobnie rzecz ma się w przypadku wysokości budynku. W przypadku, gdy warunki zabudowy pozwalają na wybudowanie domu z poddaszem, należy przeanalizować jego opłacalność i wygodę użytkowania. Liczba mieszkańców domu i ich potrzeby. Przy wyborze odpowiedniego projektu domu należy także wziąć pod uwagę, ile będzie w nim mieszkać osób, w jakim są wieku, jakie mają potrzeby. Każdy z domowników będzie potrzebował swojego pokoju. Potrzebna będzie także przestrzeń wspólna. W przypadku rodzin z dziećmi należy także wziąć pod uwagę to, że dzieci będą chciały kiedyś iść na swoje. Indywidualne wymagania. Decydując się na własny dom, należy także wziąć pod uwagę indywidualne wymagania jego mieszkańców. Ktoś może na przykład chcieć urządzić biblioteczkę, ktoś inny potrzebuje przestrzeń do uprawiania sportu, ktoś może chcieć mieć własną pracownię malarską czy rzeźbiarską. Na takie przestrzenie również należy przewidzieć miejsce w projekcie domu. Układ domu na działce. Należy również wziąć pod uwagę dostosowanie domu do gabarytów działki. Minimalna odległość ściany z oknem w domu od granicy działki powinna wynosić 4 metry, natomiast ściany bez okien 3 metry. Salon, taras, jadalnia czy inne przestrzenie przeznaczone do przebywania dziennego powinny mieć południową wystawę. Od strony północnej powinna znaleźć się kuchnia, a sypialnia od wschodu. Podział domu na strefy funkcjonalne. Warto także podzielić dom mieszkalny na strefy, które nie powinny się mieszać pomiędzy sobą. Jedną z takich stref powinna być strefa dzienna, w której znajdować się będą kuchnia, jadalnia, salon czy łazienka dla gości. W strefie nocnej lokujemy sypialnie, garderoby i łazienki dla mieszkańców. Pozostaje jeszcze część gabinetowa do pracy i techniczna magazynowa. Odpowiednie gospodarowanie przestrzenią. To, że w domu będzie więcej miejsca niż w mieszkaniu w bloku, nie oznacza, że tej przestrzeni będzie nieograniczona ilość. W związku z tym należy rozsądnie planować jej zagospodarowanie. Garderoba powinna znajdować się przy sypialni. Tam również miejsce do prasowania.
Dobre miejsce na magazyn to garaż. W ten sposób już na etapie planowania unikniemy chaosu i zagracenia. Miejsce na samochód, garaż, wjazd, podjazd. W projekcie domu należy uwzględnić, ile przestrzeni potrzebne będzie na samochody. Można zdecydować się na garaż o różnych gabarytach, na przykład na dwa samochody. Wszystko zależy od wielkości działki oraz indywidualnych potrzeb. Należy uwzględnić podjazd, miejsce, gdzie znajdować się będzie brama wjazdowa na działkę. Możliwości finansowe. Przy wyborze projektu naszego przyszłego domu powinniśmy wziąć pod uwagę nasze możliwości finansowe, czyli budżet, jaki jesteśmy w stanie przeznaczyć na budowę przyszłego domu. Na koszt budowy domu wpływają nie tylko wielkość, ale także to, jak skomplikowana jest jego bryła. Rozwiązania ekonomiczne i ekologiczne. Przy projektowaniu domu warto wziąć pod uwagę pewne rozwiązania ekologiczne, które w przyszłości pozwolą na znaczne oszczędności. Domy energooszczędne i pasywne charakteryzują się prostą bryłą. Warto także pomyśleć o pompie ciepła, rekuperacji czy instalacji fotowoltaicznej. Te rozwiązania przynoszą z czasem spore oszczędności. W tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Cię na kolejne odcinki wideobloga. Zapraszam również na stronę www.blachodach.pl i widzimy się w następnym odcinku.